Witam serdecznie. Tym filmem rozpoczynam cykl filmów poświęconych memu ostatniemu kursowi dla lekarzy i fizjoterapeutów. Był to kurs kompleksowej terapii kręgosłupa metodą reedukacji utraconych wzorców ruchowych. O co chodzi z tymi utraconymi wzorcami ruchowymi? Krótko rzecz biorąc, osoba zdrowa, która nie ma żadnych dolegliwości bólowych, a najlepiej weźmy do tego dziecko takie 10-12 lat, ma wypracowane prawidłowe wzorce ruchowe i weźmy taki prawidłowy wzorzec ruchowy głowy lewo, ruch głowy lewo, prawo, hop, hop, tak? To jest u osoby zdrowej. Natomiast u osoby chorej, którą gdzieś tam boli kręgosłup szyjny, to nie będzie taki ruch głowy lewo, prawo, że jest od jednego końca do drugiego końca, tylko ten ruch będzie albo na przykład tu taki, to już jest utracony wzorzec ruchowy, albo jakiś taki pokręcony, o, pokręcony i to mamy utracony wzorzec ruchowy. Ja się specjalizuję w tym, że przywracam prawidłowe wzorce ruchowe. Czyli krótko rzecz biorąc, za pomocą mojego narzędzia pracy, jakim są palce, wyczuwam najprzeróżniejsze napięcia, gdziekolwiek one są. Te napięcia neutralizuję i dzięki temu, że przywracam wzorzec ruchowy, automatycznie wszelkie dolegliwości pacjenta znikają. Jest to bardzo prosty mechanizm dla mnie, natomiast bardzo trudny do podrobienia przez osoby, które nie mają mego doświadczenia, mojej wiedzy biomechanicznej z zakresu biomechaniki kręgosłupa oraz z zakresu masażu. Ta moja wiedza i umiejętności pozwalają mi bardzo skutecznie leczyć kręgosłup w różnych stopniach zaawansowania rwa kulszowa i najprzeróżniejsze bóle kręgosłupa. Obojętne, czy to jest kręgosłup szyjny, czy lędźwiowy, czy piersiowy, czy jakaś kombinacja jednego do drugiego. Ja to z łatwością diagnozuję i z łatwością udaje mi się poprawić jakość życia pacjenta. Jeżeli masz podobny problem, napisz o tym w komentarzu. Jeżeli chcesz po więcej, zapraszam na kolejne filmy.